Gdzieś tam to zwycięstwo na pewno nas podbudowało, dało jeszcze więcej pewności siebie. No ale tak jak już chłopaki mówili po tym pierwszym zwycięstwie, to jest tak naprawdę mały kroczek, nawet nieduży w stronę mistrzostwa. Musimy cały czas skupić się na tym, co musimy zrobić, co musimy wykonać, tak żeby wrócić do Kędzierzyna z przewagą już dwóch meczów i na tym się skupiamy.
Na pewno bardzo dobrze, że tę rywalizację finałową zaczęliśmy od zwycięstwa u nas na hali. Tak jak powiedziałem, jeżeli będziemy wygrywać u nas na hali, to na pewno zdobędziemy to Mistrzostwo Polski. Ale przyjechaliśmy tutaj bić się i spróbować zwyciężyć w kolejnym spotkaniu i prowadzić w rywalizacji do 3 zwycięstw 2-0. Nie będzie łatwo. Wiemy, że tutaj atmosfera na hali będzie gorąca, więc myślę, że początkowo jest chyba najważniejsze, żeby troszeczkę się uspokoić, opanować nerwy, bo na pewno będzie troszeczkę stresu na samym początku w tym spotkaniu. I później grać po prostu swoją siatkówkę. Jeżeli taką zagramy, to mamy na pewno duże szanse, aby zwyciężyć.
Tak jak każdy już powtarza, że znamy się, można powiedzieć, jak łyse konie i nikt nikogo nie zaskoczy tu na pewno. Musimy się skupić po prostu na sobie, na dyspozycji naszej mentalnej i jeśli to będziemy dobrze taktycznie też wykonywać rzeczy, to myślę, że możemy być spokojni.
Będą chcieli, myślę, od samego początku w tym spotkaniu pokazać swoją najlepszą siatkówkę. No, mają dużo do udowodnienia, chcą na pewno wyrównać stan rywalizacji. Dlatego mówię, początkowo trzeba wytrzymać, trzymać się razem i, że tak powiem, odbić ten napór drużyny z Jastrzębia, jaki będzie na samym początku spotkania i po prostu później wyciągnąć swoje argumenty, a mamy swoje argumenty, żeby to spotkanie wygrać.